Wojownicy, tom pierwszy, Ucieczka w dzicz, rozdział czternasty. Zapadła ciemność, a nocne powietrze przejęło chłodem kości Ognistej Łapy. Panowała cisza, w której zawisł przesycony stęchlizną zapach wilgotnej ziemi. Nie wiadomo skąd rozbłysła przed nim jaskrawa kula światła. Ognista Łapa schylił głowę, odwracając oczy przed oślepiającą jasnością. Jarzyła się chłodno, jak gwiazda. Nagle zamigotała i znikła tak szybko, jak się pojawiła. Zapadła ciemność i Ognista Łapa znalazł się w lesie. Poczuł przyjazny, znajomy zapach drzew. Wciągnął w płuca wilgotne, zielone zapachy i poczuł ogarniający go spokój. Niespodziewanie wśród drzew rozległ się straszny hałas. Ognista Łapa zjeżył się. To był wrzask przerażonych kotów wypadających z krzaków i pędzących w górę zbocza. Gdy przebiegały koło niego, Ognista Łapa rozpoznał koty klanu Pioruna. Stanął jak wryty, niezdolny do wykonania jakiegokolwiek ruchu. Wtedy nadeszły wielkie koty, ogromni, ciemni wojownicy, o błyszczących okrutnie oczach. Krzyczeli do niego, bujając ziemię masywnymi łapami z wyciągniętymi pazurami. A z cienia dobiegł wysoki, rozpaczliwy krzyk, przepełniony żalem i wściekłością. Szarłapa! Ognista Łapa obudził się przerażony. Sen odpłynął, pozostawiając mu dzwonienie w uszach i pozostawione na sztorc futro. Otworzywszy oczy, ujrzał pysk tygrysiego pazura, zaglądającego do legowiska. Skoczył na równe nogi, natychmiast w gotowości. Coś nie tak, Ognistołapo? Zapytał tygrysi pazur. Nie, po prostu sen, wymamrotał tamten. Tygrysi pazur spojrzał na niego uważnie i warknął. Obudź resztę. Wkrótce wyruszamy. Na zewnątrz niebo rozjaśnił już świt, a rosa skrzyła się na paprociach. Gdy wzejdzie słońce, nastanie ciepły dzień, ale wczesnoporanna wilgoć przypomniała Ognistej Łapie, że niedługo zaczną opadać liście. Ognista Łapa, Szara Łapa i Krucza Łapa pospiesznie połykali zioła otrzymane od nakrapianego liścia. Tygrysi Pazur i Błękitna Gwiazda siedzieli patrząc na nich, gotowi do wymarszu. Reszta kotów w obozie wciąż jeszcze spała. Fuj, poskarżył się Szara Łapa. Wiedziałem, że będą gorzkie. Dlaczego zamiast nich nie moglibyśmy zjeść tłustej, soczystej myszki? Te zioła na dłużej zaspokoją twój głód, odpowiedziała Błękitna Gwiazda, i dodadzą ci sił. Mamy przed sobą długą wędrówkę. Zjadłaś już swoje? Zapytał Ognista Łapa. Nie mogę jeść, jeśli mam dzisiaj wieczorem przy księżycowym kamieniu dzielić sny z klanem Gwiazdy, odpowiedziała. Na te słowa Ognista Łapa poczuł drżenie nóg. Swędziały go, by już rozpocząć podróż. Z nadejściem świtu wśród znajomych głosów opuściły go nocne mary. Wszystko, co pozostało mu w pamięci, to olśniewające światło, a dzięki słowom Błękitnej Gwiazdy poczuł nowy dreszcz radosnego podniecenia. Pięć kotów przeszło przez tunel w kolcoliściu i wydostało się poza obóz. Lwie Serce wracał właśnie z patrolem. Bezpiecznej podróży, miałknął. Błękitna Gwiazda kiwnęła głową. Wiem, że mogę powierzyć ci bezpieczeństwo obozu, odpowiedziała.
Lwie Serce spojrzał na Szarą Łapę i pochylił głowę w jego stronę. Pamiętaj, zamiauczał, jesteś już prawie wojownikiem. Nie zapomnij, czego cię nauczyłem. Szara Łapa spojrzał na niego z uczuciem. Zawsze będę pamiętał, Lwie Serce, miałknął, trącając głową szeroki bok złocistego pręgowanego kocura. Poszli znaną drogą do czterech drzew, gdyż była to najkrótsza droga na teren klanu wiatru, za którym leżały wysokie skały. Idąc w dół skrajem polany w kierunku wielkiego kamienia, Ognista Łapa wciąż wyczuwał zapachy pozostałe po wczorajszym zgromadzeniu. Przebiegł za innymi przez trawiastą polanę i wspiął się na stok na jej drugim brzegu, na terenie klanu wiatru. Wyżej porośnięty krzakami stok stawał się bardziej stromy i skalisty, aż wreszcie koty musiały skakać z głazu na głaz po urwisku. Na szczycie Ognista Łapa zatrzymał się. Przed nim rozpościerał się rozległy płaskowyż. Wiatr wiał ciągłymi podmuchami, które marszczyły trawę i gięły drzewa. Ziemia była tu kamienista, usiana nagimi odłamkami skał. W powietrzu wciąż utrzymywał się zwietrzały zapach klanu wiatru. Dużo świeższa i bardziej niepokojąca była jednak ostra woń wojowników klanu cienia. Wszystkie klany mają prawo do bezpiecznej wędrówki do Księżycowego Kamienia, ale klan cienia chyba już nie szanuje kodeksu wojownika, więc zachowajmy czujność, ostrzegła Błękitna Gwiazda. Mimo wszystko nie możemy polować poza swoim terytorium. Będziemy przestrzegać zasad, nawet jeśli klan cienia tego nie robi. Gdy słońce wzeszło na niebie, ruszyli przez płaskowyż, idąc ścieżką wśród wrzosów. Ognista Łapa przywykł do życia pod baldachimem drzew. Gdy zabrakło ich chłodzącego cienia, jego ognisto-rude futro stało się tak ciężkie i gorące, że paliło mu grzbiet. Cieszył się, że od strony lasów, które zostawili za sobą, ciągle wieje wiatr. Nagle tygrysi pazur stanął jak wryty. Uwaga! Syknął. Wyczuwam patrol klanu cienia. Ognista Łapa i pozostałe koty nastawiły nosy. Rzeczywiście, z wiatrem niosła się woń wojowników klanu cienia. Są pod wiatr. Nie zorientują się, że tu jesteśmy, jeśli szybko stąd odejdziemy, miałknęła Błękitna Gwiazda. Ale musimy się pośpieszyć. Jeśli pójdę, podejdą bliżej, wykryją nas. Jesteśmy już niedaleko granicy terytorium klanu wiatru. Ruszyli szybko, przeskakując kamienie i brodząc w słodko pachnącym wrzosie. Co kilka kroków Ognista Łapa wciągał nosem powietrze i rzucał okiem przez ramię, wypatrując patrolu klanu cienia. Woń stopniowo słabła. Pewnie zawrócili, pomyślał z ulgą. Wreszcie dotarli na granicę płaskowyżu. Przed nimi rozciągał się zupełnie inny krajobraz, ukształtowany i zmieniony nie do poznania przez dwunożnych. Złociste i zielone łąki przecinała siatka polnych dróg, gdzieniegdzie wyrastały zagajniki, tu i ówdzie widać było siedliska dwunożnych. W oddali Ognista Łapa dostrzegł znajomą, szeroką, szarą drogę i poczuł cierpką woń, od którego zakłuło go w gardle.
gdy wiatr powiał w ich stronę. Czy to droga grzmotu? Zapytał Szarą Łapę. Tak, odpowiedział kolega. Biegnie od terytorium klanu cienia. Widzisz za nią wysokie skały? Ognista Łapa spojrzał na daleki horyzont. W jednym miejscu ziemia unosiła się stromo, kończąc poszarpanym grzbietem. Musimy więc przekroczyć drogę grzmotu? Tak, odparł Szara Łapa. W obliczu trudnej przeprawy jego głos brzmiał silnie i pewnie, niemal pogodnie. Chodźmy, miałknęła Błękitna Gwiazda i ruszyła do przodu. Jeśli będziemy utrzymywać tempo, możemy tam dotrzeć przed wschodem księżyca. Ognista Łapa wraz z innymi poszedł za nią w dół wzgórza, oddalając się od ponurych terenów łowieckich klanu wiatru w stronę bujnych terytoriów dwunożnych. Koty trzymały się w pobliżu żywopłotów. Raz czy dwa Ognista Łapa poczuł w krzakach zapach zwierzyny, ale zioła nakrapianego liścia łagodziły głód. Nawet w cieniu żywopłotów słońce wciąż jeszcze grzało go w plecy. Ominęli siedlisko dwunożnych, stojące na szerokiej połaci twardego, białego kamienia, otoczone wokół mniejszymi domostwami. Nisko pochyleni skradali się wzdłuż ogrodzenia. Gdy nagłe szczekanie i warczenie zmusiło ich do zatrzymania, zakręcili w, mi- w miejscu. Psy! Ognistej Łapie zamarło serce. Wygiął się w łuk, stercząc futro od nosa do ogona. Tygrysi pazur spojrzał przez ogrodzenie. W porządku, są przywiązane, syknął. Ognista Łapa spojrzał na dwa psy, skrobiące po kamieniach w odległości ledwie dziesięciu długości ogona. Nie wyglądały jak rozpieszczeni ulubieńcy mieszkający w ogrodach siedlisk dwunożnych. Te istoty wpatrywały się w niego dzikim wzrokiem z żądzą mordu w oczach. Naciągały łańcuch, łańcuchy i stawały na tylnych łapach. Warczały i szczekały, ukazując olbrzymie zęby, dopóki nie uciszył ich krzyk niewidocznego dwunożnego. Koty ruszyły dalej. O zachodzie słońca dotarli do drogi grzmotu. Błękitna Gwiazda dała im sygnał, by się zatrzymali i poczekali pod żywopłotem. Z piekącymi od spalin oczami i gardłem Ognista Łapa patrzył na wielkie potwory śmigające przed nimi tam i z powrotem. Pójdziemy pojedynczo, miałknął Tygrysi Pazur. Kruczołapo, ty pierwszy. Nie, Tygrysi Pazurze, przerwała mu Błękitna Gwiazda. Ja pójdę pierwsza. Nie zapominaj, że uczniowie po raz pierwszy przekraczają drogę. Pokażemy im, jak to zrobić. Ognista Łapa wpatrywał się w przywódczynię, która podeszła do skraju drogi grzmotu i zlustrowała ją wzrokiem. Czekała spokojnie, gdy potwory jeden za drugim przelatywały obok, mierząc fu- jej futro. Potem, gdy ryk na moment ucichł, śmignęła na drugą stronę. Teraz ty, Kruczołapo, wiesz już, jak to się robi, miałknął Tygrysi Pazur. Ognista Łapa patrzył, jak oczy Kruczej Łapy powiększają się ze strachu. Wiedział, jak czuje się w tej chwili jego przyjaciel. Czuł też zapach swojego własnego strachu. Mały czarny kot podkradł się do skraju drogi. Panowała cisza, ale Kruczołapa się wahał. Idź! Syknął Tygrysi Pazur spod żywopłotu. Ognista Łapa widział, jak Kruczołapa napina mięśnie, szykując się do obiegu. I wtedy ziemia zaczęła drżeć pod jego łapami. W oddali pokazał się potwór i zbliżał się szybko. Czarny kot cofnął się na chwilę, po czym pognał, by dołączyć do Błękitnej Gwiazdy.
Potwór nadjeżdżający z drugiej strony wzbił w górę kurz w miejscu, gdzie mgnienie oka wcześniej znajdował się Kruczołapa. Ognistołapa poczuł, że drży mu futro i zrobił głęboki wdech dla uspokojenia. Szarolapa miał szczęście. Długa przerwa pozwoliła mu bezpiecznie przekroczyć drogę. Teraz nadeszła kolej na ognistą łapę. No dalej, lecisz, rzucił tygrysi pazur. Ognistołapa spojrzał na drogę grzmotu, a potem wyszedł spod żywopłotu. Wzorem błękitnej gwiazdy poczekał przy brzegu, spoglądając na zbliżającego się pod pędem potwora. Postanowił przeczekać. Nagle serce zabiło mu mocniej. Zdał sobie sprawę, że potwór skręcił z drogi grzmotu i jedzie po trawie. Zmierzał prosto na niego. Z bocznego otworu wychylała się roześmiana twarz dwunożnego. Ognistołapa skoczył do tyłu z wysuniętymi pazurami, odrzucony podmuchem wywołanym przez potwora, który z rykiem przejechał o wąs od niego. Drżąc, przykucnął w kurzu i wpatrywał się w, pot- w potwora, który skręcił z powrotem na drogę i zniknął w oddali. Mimo szumu krwi w uszach, Ognistołapa zdał sobie sprawę, że na drodze grzmotu znowu zapadła cisza i pomknął w poprzek, bijąc swój życiowy rekord szybkości. Myślałem, że cię zabiję, wykrzyknął Szarolapa, kiedy Ognistołapa zderzył się z nim, prawie go przewracając. Ja też, wysapał Ognistołapa, próbując opanować dygotanie. Odwrócił się, by spojrzeć, jak tygrysi pazur przemyka do nich przez drogę. Dwunożni, wypluł, gdy do- dotarł do nich. Chcesz odpocząć, zanim ruszymy dalej? Zapytała błękitna gwiazda ognistą łapę. Ognistołapa spojrzał w górę. Słońce było już nisko nad horyzontem. Nie, odpowiedział, jest w porządku. Ale po szalonej ucieczce z drogi potwora bolały go pazury. Koty ruszyły za błękitną gwiazdą. Po drugiej stronie drogi grzmotu ziemia była ciemniejsza, a trawa pod łapami ostrzejsza. Gdy zbliżali się do podnóża wysokich skał, trawa ustąpiła miejsca nagiej, kamienistej glebie, przecina- przecinanej łatami wrzosów. Grunt wznosił się teraz w kierunku nieba. Urwiste skały wieńczyły zbocze, płonąc pomarańczowo w zachodzącym słońcu. Błękitna gwiazda ponownie się zatrzymała. Wybrała nasłoneczniony kamień, płaski i wystarczająco szeroki, by wszystkie pięć kotów mogło usiąść obok siebie dla odpoczynku. Spójrzcie, miałknęła, wskazując nosem w stronę ciemnego stoku przed nimi. Usta matki. Ognistołapa spojrzał pod górę. Oślepiał go blask zachodzącego słońca. Stok krył się w cieniu. Koty czekały w milczeniu. Stopniowo, w miarę jak słońce zachodziło za wysokie skały, Ognistołapa zaczął dostrzegać wejście jaskini. Kwadratową, czarną dziurę, która zionęła ponuro pod kamiennym, sklepionym przejściem. Poczekamy tu do czasu, gdy księżyc wzejdzie wyżej, zamiauczała błękitna gwiazda. Na pewno jesteście głodni, możecie zapolować, a później trochę odpocząć. Ognistą łapę ucieszy, ucieszyła okazja znalezienia pożywienia. Padał już z głodu. Szarolapa najwyraźniej czuł się tak samo. Od razu skoczył w kępę wrzosu, w której wisiał wyraźny zapach zwierzyny. Ognistołapa i Kruczołapa pobiegli za nim. Tygrysi pazur wyruszył w przeciwną stronę.
Ale Błękitna Gwiazda pozostała na swoim miejscu. Siedziała spokojnie i cicho, wpatrując się nieruchomo w usta matki. Polowanie bardzo się trójce uczniów udało. Razem z Tygrysim Pazurem przykucnęli na kamienistym zboczu i zabrali się do jedzenia. Nie odzywali się jednak zbyt wiele, a w powietrzu wciąż wisiało napięcie i oczekiwanie. Wreszcie koty ułożyły się do odpoczynku obok swojej przywódczyni. Dopiero gdy wystygł kamień, na którym leżeli, a zimne, czarne cienie nadciągnęły ze wszystkich stron, Błękitna Gwiazda oznajmiła. Chodźmy, nadszedł czas.